Dziś opowiem Państwu o produktach spożywczych, które włączone do naszej diety znacząco zmniejszają ryzyko rozwoju wielu chorób nowotworowych. A niech motywacją i inspiracją do wysłuchania tego odcinka będzie dla Państwa bardzo istotne badanie naukowe, które wskazuje, że aż 35% wszystkich chorób nowotworowych spowodowanych jest przez złą dietę. Oznacza to, że wprowadzając do naszej diety określone produkty spożywcze, o których dziś opowiem, otaczamy swoje ciało tarczą ochronną. W badaniu pod tytułem Rak jest chorobą, której można zapobiec i która wymaga poważnych zmian w stylu życia, czytamy. Dane wykazują, że ze wszystkich zgonów spowodowanych nowotworami prawie 30% spowodowanych jest paleniem tytoniu i aż 35% ma związek z dietą. Czyli palenie tytoniu i zła dieta razem wzięte odpowiedzialne są aż za 75% wszystkich zgonów z powodu chorób nowotworowych. Jak zatem widać, nasz los jest naprawdę w naszych rękach. I o ile o paleniu tytoniu dziś nie będę mówił, bo o czym tu w ogóle mówić, po prostu trzeba rzucić palenie, o tyle dziś przedstawię Państwu prawdziwe zdrowotne perełki, które oddalą od naszego ciała widmo tych strasznych chorób. Jakie zatem produkty spożywcze zmniejszą ryzyko rozwoju raka? W pierwszej części dzisiejszego odcinka zajrzyjmy do Królestwa Warzyw, ponieważ kryje się tam mnóstwo perełek o działaniu przeciwnowotworowym. Na początek przyjrzyjmy się składnikowi, na widok którego większość z nas krzywiła się w dzieciństwie. Mowa o brokułach. Za antynowotworowe właściwości tej rośliny odpowiada zawarty w brokułach sulforafan, a jego właściwości antynowotworowe są wręcz imponujące. Pokażę Państwu badanie, w którym sulforafan zmniejszał liczbę i rozmiar komórek raka piersi, uwaga, aż o 75%. Na uwagę zasługuje również jedna bardzo ciekawa obserwacja, w której sulforafan zmniejszył objętość raka prostaty aż o 50%. Tutaj oczywiście może pojawić się pytanie, ile sulforafanu dziennie powinniśmy spożywać, aby uzyskać korzyści zdrowotne. Chociaż nie ma oficjalnych zaleceń dotyczących dziennego spożycia sulforafanu, to w większości badań uzyskiwano pożądane efekty, stosując około 400 mikrogramów dziennie. A dlaczego sulforafan zawarty w brokułach niszczy komórki nowotworowe? Ponieważ hamuje aktywność enzymu deacetylazy histonów w komórkach nowotworowych. Hamowanie tego enzymu jest bardzo ważne w profilaktyce chorób nowotworowych, ponieważ przyspiesza to śmierć komórek nowotworowych. Idźmy dalej. Kolejny punkt poświęca warzywo, które, nie ma się co oszukiwać, traktujemy nieco po macoszemu, choć tak naprawdę każdy ma z nas je w swojej lodówce.
Mowa o marchewce. Drodzy Państwo, w żadnym wypadku nie zasługuje ono na miano pospolitego warzywa, ponieważ wbrew pozorom drzemie w niej iście potężna prozdrowotna moc. A dowodzi tego na przykład metaanaliza aż 81 badań, która dostarcza nam informacji, że spożywanie marchwi wiąże się z mniejszym ryzykiem rozwoju raka żołądka i to aż o 26%. Pytanie, skąd marchewka posiada tak niecodzienną moc? Otóż zawiera ona w sobie beta-karoten, który chroni błony komórkowe przed szkodliwymi toksynami i spowalnia wzrost komórek nowotworowych. Teraz już Państwo rozumiecie, dlaczego stoję za marchewką murem. Kontynuujmy naszą podróż po królestwie warzyw i poznajmy kolejny składnik, który może stanowić solidny element naszej naturalnej przeciwnowotworowej tarczy. A w tym punkcie przybijemy sobie piątkę z czosnkiem. Jak zapewne Państwo pamiętacie, ponieważ dość często mówię o tym w swoich filmach, jest on źródłem allicyny i to właśnie ona w głównej mierze odpowiada za jego przeciwnowotworowe właściwości. Ale sprawdźmy, co na ten temat mówi nauka. A mówi ona m.in., że jedzenie czosnku i innych warzyw cebulowych zmniejsza ryzyko rozwoju raka prostaty i to niezależnie od obecności innych pokarmów w diecie. W świecie nauki nie brakuje również doniesień wskazujących na powiązanie pomiędzy spożywaniem warzyw cebulowych, a w tym właśnie czosnku, a mniejszym prawdopodobieństwem wystąpienia raka piersi i żołądka. Co ciekawe, już tylko jeden ząbek czosnku dziennie zmniejsza ryzyko rozwoju niektórych nowotworów. A dlaczego czosnek wykazuje właśnie takie działanie? Otóż allicyna zawarta w czosnku osłabia wzrost naczyń krwionośnych, które doprowadzają krew do komórek guza. Komórki nowotworowe z kolei potrzebują do przeżycia krwi i składników odżywczych. I to właśnie dzięki tej właściwości czosnek spowalnia rozwój komórek złośliwych. Jednak pamiętajmy, że najbardziej optymalną ilością czosnku, która zmniejsza ryzyko rozwoju chorób nowotworowych, są mniej więcej 2 ząbki. Większa ilość czosnku niekoniecznie nasila ochronny wpływ tej rośliny na nasze ciało. Tutaj dla przypomnienia dodam, że aby allicyna o antynowotworowych właściwościach została uwolniona z ząbków czosnku, należy je najpierw rozgnieść jakieś 10 minut przed spożyciem. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu. Ci z Państwa, którzy regularnie oglądają moje filmy, już dobrze wiedzą, że nie potrafię przejść obojętnie obok tematu pomidorów, a dokładnie kryjącego się w nich likopenu. Co w kontekście zapobiegania chorobom nowotworowym ma do zaoferowania likopen?
W bazie badań naukowych natknąłem się na wnioski długiej, bo aż 12-letniej obserwacji, w której częste spożywanie pomidorów powiązano z niższym ryzykiem rozwoju raka prostaty. Co ciekawe, najbardziej widoczne efekty odnotowano u panów spożywających sos pomidorowy w ilości 2 lub więcej porcji na tydzień. Dlaczego akurat sos pomidorowy? Ponieważ najwięcej dobrze przyswajalnego likopenu znajduje się właśnie w przetworach pomidorowych, takich jak sosy i soki pomidorowe. Jeśli po tym odcinku zechcecie Państwo wprowadzić je do swojego jadłospisu, to polecam stawiać jak na najmniej przetworzone produkty. Te ociekające cukrem i sztucznymi aromatami nie mają ze zdrowiem nic wspólnego. Co jeszcze warto wprowadzić do swojej diety, aby zmniejszyć ryzyko rozwoju chorób nowotworowych w przyszłości? Zdecydowanie fasolę. Zacznę od tego, że fasola to prawdziwa skarbnica błonnika, który, jak już Państwo doskonale wiecie, odgrywa niezwykle ważną rolę w funkcjonowaniu naszego układu pokarmowego. Natomiast, aby tradycji stało się zadość, spójrzmy teraz wspólnie do jednego z badań naukowych. A czytamy w nim, że osoby z historią raka jelita grubego, które zwiększyły w swojej diecie ilość fasoli, były mniej narażone na nawrót zaawansowanych gruczolaków jelita grubego. Czyli mamy tutaj do czynienia z bezprecedensową sytuacją, bo mówimy o zależności, w której osoby, które już chorowały na raka jelita grubego, które kolejno wprowadziły do swojej diety błonnik z roślin strączkowych, zmniejszyły dzięki temu ryzyko nawrotu tej choroby. Dodam, że wdrożenie fasoli do jadłospisu wedle naukowców przyniesie również korzyści paniom, ponieważ według ich obserwacji jej spożycie zmniejsza prawdopodobieństwo rozwoju raka piersi. A ja myślę, że to dobry moment, aby zmienić kierunek naszej podróży i zawitać do Królestwa Owoców, w którym również czeka na nas wiele dobrego. A już na pewno możemy liczyć na szereg korzyści w profilaktyce chorób nowotworowych, gdy w naszej kuchni zagoszczą owoce jagodowe, takie jak borówki, jagody, maliny czy truskawki. Te niepozorne maleństwa przerastają swoją prozdrowotną mocą wielu większych i wydawałoby się silniejszych kolegów, a to wszystko za sprawą obecnych w nich antocyjanów. Krótko przypomnę, że antocyjany to silne przeciwutleniacze, które skutecznie rozprawiają się ze stresem oksydacyjnym, jednym z największych wrogów naszego zdrowia, który dokłada swoją cegiełkę do rozwoju chorób nowotworowych. I żeby nie było, że rozpływam się nad owocami jagodowymi bez powodu, to pokażę Państwu wnioski jednej obserwacji, w której spożywanie tylko 2 porcji borówek tygodniowo, nie dziennie, a tygodniowo, wiązało się z niższym ryzykiem śmiertelności z powodu raka piersi i to aż o 25%. I ponownie, mamy tutaj do czynienia z bezprecedensową sytuacją, ponieważ mówimy o zależności, w której wprowadzenie borówek do naszej diety zmniejsza śmiertelność z powodu już rozwiniętego raka piersi i to aż o 25%. Myślę, że to więcej niż ktokolwiek z Państwa oczekiwał, tym bardziej, że mowa o ich spożywaniu w jednej porcji 2 razy w tygodniu w ilości mniej więcej 100 gramów.
Ale to wciąż nie koniec. Idźmy dalej. Kolejną grupą owoców, której zdecydowanie warto bliżej się przyjrzeć, poruszając oczywiście temat nowotworów, są cytrusy, w tym limonki, grejpfruty, cytryny i pomarańcze. Przechodząc do sedna, według pewnego przeglądu aż 9 badań, osoby spożywające większe ilości owoców cytrusowych są mniej narażone na raka trzustki, czyli raka, który pozwala przeżyć 5 lat po diagnozie tylko 3% pacjentów. Jeszcze inna metaanaliza dostarcza nam dowodów, że częste sięganie po cytrusy zmniejsza prawdopodobieństwo wystąpienia raka żołądka i to aż o 28%. Jedną z tajemnic antynowotworowych właściwości owoców cytrusowych jest zawartość w nich pektyn charakterystycznych właśnie dla tych owoców. Jak się okazuje, o czym mówiłem już w jednym z moich ostatnich filmów, pektyny owoców cytrusowych zwiększają kilkukrotnie wydalanie metali ciężkich poza nasz organizm, a w tym ołowiu. A metale ciężkie, jak być może już Państwo wiedzą, są jednym z czynników ryzyka rozwoju chorób nowotworowych. O warzywach i owocach mógłbym mówić dosłownie godzinami, ale już kończę ten temat, ponieważ chciałbym dać szansę również innym produktom, a jest ich naprawdę sporo. Nasza dzisiejsza lista byłaby niekompletna bez wyjątkowych pod wieloma względami orzechów. A na czym polega ich wyjątkowość w kontekście nowotworów? Aby odpowiedzieć na to pytanie, wywołam do tablicy nasze stare, poczciwe orzechy włoskie. Według doniesień naukowych kryją one w sobie solidną dawkę związków roślinnych zwanych elagitaninami, które przekształcane są poprzez bakterie jelitowe w metabolity zmniejszające zdolność nowotworów do wzrostu i namnażania. W jednym z badań na zwierzętach karmionych orzechami włoskimi doszło do zmniejszenia tempa wzrostu komórek raka piersi o 80%. Co więcej, zmniejszyła się u nich także liczba guzów aż o 60%. W swoich rozważaniach skupiłem się głównie na orzechach włoskich, ale to nie oznacza, że ich koledzy nie mają nam nic do zaoferowania, a wręcz przeciwnie. Warto przywołać tutaj chociażby orzechy brazylijskie, które są skarbnicą selenu i zmniejszają ryzyko rozwoju raka płuc u osób, które zmagają się z niedoborem tego pierwiastka. Co ciekawe, aby uzyskać powyższy ochronny wpływ orzechów na nasze zdrowie, wystarczy dosłownie niewielka garść, czyli mniej więcej 4-5 sztuk dziennie. To naprawdę niewiele za ochronę, którą są nam w stanie zaoferować. Co jeszcze pozwoli nam zmniejszyć ryzyko rozwoju chorób nowotworowych w przyszłości? A chociażby przyprawy. Po obejrzeniu tego odcinka polecam Państwu skierować swoje kroki do kuchni i sprawdzić, czy gdzieś na dnie szafki lub też szuflady nie znajduje się paczuszka z kurkumą. Jeśli tak, to proszę ją wyciągnąć na wierzch i jak najczęściej dodawać do różnych dań. Pytanie, dlaczego warto to zrobić?
Przede wszystkim ze względu na kurkuminę, która wykazuje wszechstronne prozdrowotne właściwości. Oczywiście nie będę teraz wymieniał ich wszystkich, a skupię się na jej działaniu przeciwnowotworowym. W tym celu posłużę się badaniem na osobach ze zmianami w okrężnicy. Czego możemy się z niego dowiedzieć? Ano tego, że u pacjentów przyjmujących przez 30 dni 4 gramy kurkuminy dziennie, liczba tych zmian zmniejszyła się, uwaga, aż o 40%. Zanim przejdę dalej, podzielę się z Państwem taką wskazówką, aby kurkumę zawsze łączyć z pieprzem, ponieważ zawarta w pieprzu piperyna zwiększa przyswajalność kurkuminy. A gdy już będziecie Państwo robić przegląd swoich przypraw, to zwróćcie uwagę, czy wśród nich nie ma torebeczki z cynamonem. I tę, jeśli znajdziecie, również połóżcie Państwo w widocznym miejscu. W świecie nauki związki obecne w cynamonie znane są nie tylko z właściwości przeciwzapalnych i przeciwcukrzycowych, ale również z tych przeciwnowotworowych. Na potwierdzenie swoich słów pokażę Państwu pewne badanie, w którym olejek cynamonowy spowolnił wzrost komórek raka szyi i głowy. Kolejnym produktem, który polecam Państwu jak najczęściej dodawać do swoich posiłków, jeśli chcecie Państwo uchronić się przed chorobami nowotworowymi, jest oliwa z oliwek. I chociażby dlatego, że jedna z poprzednich substancji, o których mówiłem, czyli kurkuma, uwielbia być połączona z tłuszczem. Wtedy lepiej się wchłania. Ale prócz tego, oliwa z oliwek sama, nawet bez pozostałych wymienionych w dzisiejszym odcinku składników, wykazuje korzystny, ochronny wpływ na rozwój chorób nowotworowych. Aby zachęcić Państwa do uwzględnienia tego tłuszczu w swojej codziennej diecie, podzielę się z Państwem wnioskami pewnej dużej obserwacji. A wykazała ona, że w krajach, w których spożywa się większe ilości oliwy z oliwek, odnotowuje się niższe wskaźniki zachorowalności na raka jelita grubego. Tak w ramach ciekawostki dodam, że badaniem tym objęto 28 krajów na 4 kontynentach. Aby postawić kropkę nad i, pokażę Państwu przegląd 19 badań, z którego dowiadujemy się, że osoby często sięgające po oliwę z oliwek są mniej narażone na raka piersi i raka przewodu pokarmowego. Jeśli chcecie Państwo w pełni skorzystać z prozdrowotnych właściwości oliwy z oliwek, to polecam zaopatrzyć się w tę z pierwszego tłoczenia, czyli extra virgin. Natomiast jeśli mowa o ilościach, to pamiętajmy, że profilaktyczne właściwości w zakresie zmniejszania ryzyka rozwoju chorób nowotworowych oliwa wykazuje, jeśli spożywana jest dziennie w ilości od 15 do 30 ml. A gdy już będziecie Państwo przechadzać się po sklepie w poszukiwaniu oliwy z oliwek, to polecam zatrzymać się również przy półce z siemieniem lnianym.
Tak, dobrze Państwo słyszycie. Te niewielkie brązowe ziarenka również mają sporo do zaoferowania w kontekście nowotworów. Z doniesień naukowych wynika, że po pierwsze, siemię lniane zapobiega wzrostowi i rozprzestrzenianiu się komórek raka prostaty. Po drugie, hamuje on rozwój raka piersi. W jednym z badań taką zależność zaobserwowano u kobiet, które codziennie przez 32 dni spożywały 25-gramową babeczkę z zawartością siemienia lnianego. Dlaczego siemię lniane zmniejsza akurat ryzyko rozwoju chorób nowotworowych? Otóż jednym z głównych składników nasion lnu są lignany, a te w 95% składają się z diglikozydu SDG. SDG z kolei ulega przemianie do enterodiolu o działaniu antyestrogenowym i zmniejsza wzrost komórek nowotworowych. I tym oto sposobem dotarliśmy do ostatniego punktu naszej dzisiejszej listy, w którym porozmawiamy o gorzkiej czekoladzie. Tutaj tylko krótko podpowiem, że swoje przeciwnowotworowe właściwości zawdzięcza ona wysokiej zawartości flawonoidów oraz polifenoli. A co na jej temat mówią badania naukowe? Na przykład to, że u osób regularnie spożywających gorzką czekoladę obserwuje się 12% niższe ryzyko śmierci z powodu raka. Pamiętajcie Państwo, że im więcej kakao ma czekolada w swoim składzie, tym dla Państwa lepiej. Biorąc pod uwagę ten fakt, polecam sięgać po taką, która zawiera w swoim składzie minimum 70% kakao. A na samym końcu tego filmu ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek do reklamowania preparatów niewiadomego pochodzenia. Mój wizerunek i wizerunek pani Skrzyneckiej oraz Cichopek oszuści wykorzystali do promowania preparatu KetoSlim oraz Acardin. Oszuści bezkarnie wykorzystują moją twarz do promowania dziesiątek niewiadomego pochodzenia preparatów. Od preparatów na pasożyty po maści na ból stawów. Dlatego oświadczam, że moje oryginalne witaminy oraz suplementy, czyli suplementy marki Skoczylas, odnajdziecie Państwo w zielarniach, w aptekach oraz sklepach ze zdrową żywnością oraz, co ważne, na mojej oficjalnej stronie marekskoczylas.pl, do której link zawsze umieszczam w opisie filmu. Zatem kolejnym razem, kiedy zobaczycie Państwo moją twarz doklejoną do reklamy na stronie innej niż mój kanał na YouTubie, to proszę się nie dać nabrać. A na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.